Zadanie 16. Ciąg Bn jest określony za pomocą takiego wzoru rekurencyjnego. Uzupełnij poniższe zdanie. Wpisz odpowiednią wartość w wykropkowanym miejscu tak, aby zdanie było prawdziwe. Czwarty wyraz tego ciągu ma wartość. I tutaj nie mamy wyjścia, musimy po kolei policzyć drugi, trzeci i dopiero czwarty wyraz tego ciągu. Pierwszy mamy podany. Pierwszy wyraz tego ciągu, czyli B1, ma wartość 3. Więc teraz, żeby policzyć wartość drugiego wyrazu ciągu, to tutaj pod to Bn w tym równaniu podstawiamy trójkę. Czyli będziemy tutaj mieli 4 razy 3 odjąć 5, co daje nam w rezultacie 12 odjąć 5, czyli 7. I teraz wartość tego drugiego wyrazu ciągu przyda nam się do tego, żeby wyznaczyć wartość trzeciego wyrazu ciągu. I teraz tutaj pod to Bn, w to miejsce, podstawiamy wartość drugiego wyrazu ciągu, czyli podstawiamy siódemkę. Uzyskujemy zatem 4 razy 7 i od tego odejmujemy 5. Całość jest równa 28 odjąć 5, co daje nam w rezultacie 23. No i jak już mamy wartość trzeciego wyrazu ciągu, to jesteśmy w stanie wyznaczyć wartość czwartego wyrazu tego ciągu, czyli w tym drugim równaniu tutaj pod to Bn podstawiamy 23. Uzyskujemy zatem 4 razy 23, od tego odejmujemy piątkę. 4 razy 23 jest równe liczbie 92, odjąć 5, łącznie daje nam to 87, czyli tutaj możemy wpisać albo samo 87, lub możemy zapisać, że B4 jest równe liczbie 87. Obie formy są prawidłowe.